Jeśli chodzi o trójbój siłowy, to zarówno wyciskanie leżąc, jak i przysiad należą do najniebezpieczniejszych ćwiczeń. W martwym ciągu, jeśli coś pójdzie nie tak, wystarczy upuścić sztangę na ziemię. W przysiadzie z pomocą mogą przyjść drążki asekuracyjne, na które w razie potrzeby można odłożyć gryf. Na ogół na każdej siłowni wyposażonej w raki jest możliwość ich założenia. Dlatego nawet jeśli będziemy sami na sali treningowej, niwelujemy ryzyko niebezpiecznego wypadku. Sytuacja ma się inaczej w wyciskaniu. Na ogół ławeczki nie posiadają takich zabezpieczeń. To droższy sprzęt, który znajdziemy jedynie na dobrze wyposażonych siłowniach. Poza tym ustawienie ich na odpowiedniej wysokości jest problematyczne.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Zazwyczaj albo można je założyć za wysoko, co przeszkadza w ruchu, albo za nisko i w razie wypadku i tak zostalibyśmy przygnieceni przez sztangę. Zdarzają się też niefortunne wypadki pomimo ich poprawnego ustawienia. Rzecz jasna, najlepszym wyborem będzie spotter. Czasami jednak brakuje w pobliżu doświadczonej osoby, która będzie wiedziała, kiedy i jak pomóc. Można się zbulwersować, gdy ktoś zgarnie sztangę przedwcześnie, psując nam wizję nowego rekordu. Zdarzają się wypadki, w których nawet najlepszy asystent nie byłby w stanie zareagować, na przykład gdy komuś niespodziewanie wypadnie sztanga z rąk. Zanim jednak przejdę do najbardziej ekstremalnych incydentów, zacznijmy od teorii. Dzięki mediom społecznościowym trening siłowy mocno zyskał na popularności. Coraz częściej widuje się początkujących okupujących ławeczki w celu testowania swoich maksów. Im cięższą sztangą operujemy, tym większe ryzyko, że coś pójdzie nie tak. Najwięcej wypadków zdarza się podczas atakowania rekordów lub robienia powtórzeń do upadku. Jeśli naszym celem jest hipertrofia, trenowanie do odciny jest uzasadnione. Ale w takim przypadku możemy wykorzystać inne, bezpieczniejsze ćwiczenia, chociażby z użyciem hantli. A zatem fundamentem unikania wypadków jest dobieranie ciężaru tak, abyś był pewien, że jesteś w stanie go wycisnąć. Pomimo tego każdemu może się zdarzyć gorszy dzień i sztanga zamiast kierować się w stronę sufitu, zostanie na twojej klatce piersiowej. Taki rodzaj wpadek zdarza się najczęściej. Załóżmy, że w pobliżu nie ma nikogo, kto mógłby cię uratować. Zostają ci dwie możliwości wyjścia z sytuacji. Pierwszą z nich jest przeturlanie sztangi po tułowiu w kierunku nóg. Dzięki temu będziesz w stanie wstać, a następnie odłożyć sztangę na ziemię. Jeśli gryf utknie bliżej brzucha, łatwo wykonać ten manewr. Może być niekomfortowy lub bolesny, szczególnie jeśli przejedziemy sztangą po kolcach biodrowych. Czasami możemy się znaleźć w tak niefortunnej pozycji, w której nie uda się wyratować w ten sposób. Wówczas pozostaje przechylić gryf na którąś ze stron celem zrzucenia z niego obciążenia. Będzie to możliwe tylko wtedy, gdy nie założymy zacisków.
Trzeba jednak brać pod uwagę, że jest to broń obosieczna, która może być powodem niechcianej wpadki, gdy stracimy balans. W przypadku, gdy trenujemy sami, mimo wszystko lepiej z nich zrezygnować. Spadające talerze narobią sporo hałasu, ale wyjdziemy z opresji cało. Podczas ruchu wyciskania powinniśmy utrzymywać łokcie w jednej linii pod nadgarstkami. Każde odchylenie od takiego ustawienia będzie większym wyzwaniem dla mięśni stabilizujących i spowoduje trudności w utrzymaniu prawidłowego toru ruchu. Szczególnie niebezpieczne będzie, jeśli podczas pchania sztangi w górę nadgarstek przemieści się względem łokcia w kierunku głowy. Spowoduje to dodatkowe obciążenie dla tricepsów, z którym mogą sobie nie poradzić. W efekcie sztanga poleci nam prosto na twarz lub szyję. Ten rodzaj wypadków należy do najgroźniejszych. Nie ma sposobu wyratowania się z takiej sytuacji, dlatego trzeba jej przeciwdziałać, pilnując techniki. Część osób, wyciskając, prowadzi sztangę po mocnym łuku, kierując ją w stronę głowy. Oczywiście w pewnym stopniu jest to naturalny tor ruchu, ale niektórzy sztucznie go akcentują, tak jakby chcieli wypchnąć gryf aż za głowę. Gwarantuję, że na większych ciężarach nie damy rady prowadzić sztangi w ten sposób. W dodatku stwarza to ryzyko, że sztanga będzie miała bliższe spotkanie z naszym czołem. W skrócie, pilnujmy, aby łokcie znajdowały się pod nadgarstkami i prowadźmy gryf tak, aby od klatki pokonywał możliwie najkrótszy dystans i znalazł się nad barkami. Najniebezpieczniejsze wypadki to takie, w których sztanga wypada z rąk i z impetem spada na klatkę piersiową. Analizując je w zwolnionym tempie, widać, że dzieje się to nagle i niespodziewanie. Nie ma czasu na to zareagować, a tym bardziej nie należy tego oczekiwać od spoterów. Jeśli komuś udało się uniknąć poważniejszego urazu po takim wypadku, może mówić o dużym szczęściu. Nierzadko kończy się to połamanymi żebrami lub uszkodzeniem organów wewnętrznych. Znany jest przypadek rosyjskiego trójboisty Igora Goluszkina, któremu wypadło z dłoni 180 kg. Zawodnik wstał i pozornie normalnie funkcjonował. Niestety krótko później zmarł w szpitalu w wyniku obrażeń wewnętrznych. Dlatego jeśli komuś coś takiego się przydarzy, nie ma co czekać, tylko od razu kierować się po pomoc medyczną. Przyczyna takich wypadków leży w nieodpowiednim chwycie. Zalecam unikanie wariacji, które zwiększają ryzyko wypuszczenia sztangi z rąk. Przykładem jest małpi chwyt lub podchwyt wykorzystywany przez Mike'a O'Hearna. Niektórzy trenerzy polecają trzymanie sztangi tak, aby nadgarstek znajdował się w neutralnej pozycji, co ma na celu uniknięcie jego bólu. Taki sposób łapania gryfu powoduje, że tylko palce zatrzymują go przed wypadnięciem. Wystarczy odrobina potu i sztanga może się wyślizgnąć. Z kolei zbyt głębokie osadzenie sztangi w dłoni faktycznie może skutkować urazami nadgarstka. W dodatku taka pozycja nie jest zbyt stabilna, przez co tracilibyśmy część generowanej mocy.
Najzdrowszym i zarazem najbezpieczniejszym wyborem będzie tak zwany bulldog grip. Polega na osadzeniu sztangi tak, aby przechodziła przez nasadę nadgarstka wzdłuż kości śródręcza kciuka. Kładąc dłonie na gryfie, skręć je do wewnątrz, po czym zaciśnij palce. Jeśli nie wyciskałeś wcześniej w ten sposób, z początku może się to wydawać nieporęczne. W zasadzie trudno wymienić jakąkolwiek wadę takiego uchwytu. Pozwoli na efektywne przeniesienie siły, nie będą cię boleć nadgarstki, a ryzyko wypadnięcia sztangi jest niskie. Pomimo tego zbliżają się najgorętsze dni w roku i siłą rzeczy nasze dłonie będą się pocić. Na część wypadków składają się kontuzje. Najczęściej są to zerwania klatki piersiowej, czego dopiero co doświadczył Hafthor Bjornsson. Najsłynniejszym przypadkiem była kontuzja Ryana Crowleya podczas treningu z Larrym Willsem. Osoby na dopingu są szczególnie narażone na taki uraz. W jego przypadku wynikało to z mocnego rozciągnięcia klatki piersiowej pod bardzo dużym obciążeniem, co spowodowało zerwanie ścięgna. Dlatego w swoich filmach powtarzam, jak ważne jest odpowiednie przygotowanie do podnoszenia dużych ciężarów. Gdy będziesz wyciskać i poczujesz mocny ból, zostaniesz ze sztangą na klatce. Wracamy tu do tego, o czym mówiłem w poprzedniej części materiału. W aspekcie motorycznym fundamentem zapobiegania kontuzjom jest balans strukturalny. Jeśli chcesz mieć mocne wyciskanie, dbaj o równie silne plecy. Aby uniknąć zerwania jak Crowley, rozciągaj klatkę np. rozpiętkami lub przenoszeniem hantla za głowę. Szczególnie powinny o to zadbać osoby, które się garbią i prowadzą siedzący tryb życia. Nie zapomnij o wzmacnianiu ścięgien, wydłużając fazę ekscentryczną. Nieoceniona jest rola rotatorów, których trenowanie pomoże zapobiec bólom barków. Niestety większość osób pomija je w swoim planie treningowym. Siła rotacji zewnętrznej na 8 powtórzeń powinna wynosić 10% ciężaru maksymalnego z wyciskania. A zatem jeśli na ławce podnosisz 100 kg, za pomocą rotatorów powinieneś być w stanie wykonać 8 ruchów 10-kilogramowym hantlem. Najwygodniej robić to ćwiczenie opierając łokieć o kolano. Podsumowując, jeśli będziesz unikać ego liftingu i zadbasz o technikę, unikniesz większości typowych wypadków przy wyciskaniu. Budowanie sylwetki wymaga czasu i energii. Co tydzień spędzasz godziny na siłowni. Dbasz o dietę, wybierając produkty pod kątem zawartości makroskładników i kaloryczności. Poszerzasz swoją wiedzę, oglądasz materiały, czytasz książki i artykuły. Niestety wiele osób mimo starań i wysiłku wkładanego w siłownię jeszcze nie postawiło kropki nad i i nie wydobyło ze swojej sylwetki pełni jej potencjału. Najlepszy czas, aby to zmienić, jest teraz. Bez przemyślanych działań ten rok może być kolejną straconą szansą na wypracowanie życiowej formy.
Aby pomóc Ci w sylwetkowych celach, przygotowałem program Docinka na lato. To dokładna instrukcja, która krok po kroku doprowadzi Cię do ostrej, dociętej sylwetki. Będziesz wiedział, jak walczyć z największym przeciwnikiem, czyli głodem, oraz jak przeprowadzić szczytowy tydzień i wydobyć ze swojej sylwetki absolutne 110%. Rozkładam na czynniki pierwsze najskuteczniejsze metody pod kątem hipertrofii. Po lekturze budowanie mięśni nie będzie miało dla Ciebie tajemnic. Otrzymujesz także gotowe plany treningowe, z których możesz od razu zacząć korzystać. Chciałbym jednak, abyś nie traktował tego programu jako 8 tygodni, w ciągu których dbasz o formę. Niech będzie to czas poświęcony na przyswojenie i opanowanie podstaw oraz wyrobienie nawyków, które będziesz utrzymywał do końca życia. Bo spektakularne zmiany zachodzą tylko wtedy, jeżeli przeprowadza się je latami, krok po kroku, uparcie i systematycznie. Docinka na lato to propozycja dla Ciebie, jeżeli jesteś osobą, która podjęła decyzję o przygotowaniu w tym roku doskonałej formy i podejmuje zdecydowane, konkretne kroki, aby faktycznie to osiągnąć.